Cześć, siemanko, witam was serdecznie na moim kanale. Tak. Na polskim gospodarstwie tutaj. <coughs> Tak. Tutaj ogólnie trochę chwasty zaczęły rosnąć na tym polu. Ale to trudno. To trzeba je popryskać kiedyś. Tutaj piękne Boże gospodarstwo. I oczywiście fędzior, którym w poprzednim odcinku, jak wiecie, bronowaliśmy, nie, kultywatorowaliśmy te pola. Wpadnijcie na poprzedni odcinek. Wpadnijcie koniecznie na poprzedni odcinek, widzowie. Jak coś, to jest fędzior sąsiada i właśnie teraz musimy mu go odprowadzić. A że to jest w połowie drogi, mniej więcej, dobra, więcej, ale już jest potem niezbyt daleko do tam do tego, jak to się nazywa, do, o kurde, do, no do tego chłopa, który nam remontował tą szydiechę. Witam bardzo serdecznie nowych widzów, jak i starych widzów, bardzo serdecznie. Oczywiście możecie napisać komentarz, zostawić łapkę w górę, suba na kanale. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jak to zrobicie. Kurde, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kurde, nie, tej lawety nie będę przestawiać. Dobra, czekajcie. Dobra, to ja to wstawię i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, gasimy i wysiadamy. Kluczyki zostawiłem w środku. O kurde, czekajcie. Światła trzeba zgasić. Dobra. Zgaszone są. Teraz to trzeba zamknąć.
Dobra. No i teraz, widzowie, idziemy. Tak, idziemy sobie. Oczywiście. Och. Dobra, tutaj sobie boczkiem drogi pójdziemy. Dobra. O cholera. Dobra, ojej, trzeba tu przez tory przejść. W sumie nawet szybko się idzie. Ojej, na pewno szybciej od sąsiada niż ode mnie. O, tutaj. O, tutaj. Uuu, widzowie, trzydziecha tutaj jest. O, patrzcie. Kurde, tu jakaś taka ta. Jakiś taki samochodzik. Też chyba do remontu, chociaż wygląda na nowy. Oj, jakiś taki autobus stary. Tutaj, wiecie, takie autobusy stare jeżdżą po tej wiosce. To wiecie to. To pewnie się coś zepsuło. Czekajcie, o, i przyczepka. Dobra, czekajcie, my sobie wsiadamy do trzydziechy. Bo... Czekajcie. Ciekawe, czy zapala. No dobra, widzowie, czekajcie. Ona się musi rozgrzać, bo dawno nie była zapalana. Czekajcie, tu patrzcie, jeszcze jakieś ciężarówki widzę. O, i tutaj, tak. Nie no, glans tutaj, wszystko git jest. Widzowie. A patrzcie, tutaj za tym, o, tu jest tak, a za tym to są jakieś krzaki, a za tym to już jest las, patrzcie. I ta droga prowadzi do lasu. I nie wiem, czy potem tam... Nie wiem, co potem tam jest. Nie wiem, czy trzydziecha ładnie, ładnie chodzi. Trzydziestka, widzowie, ładnie chodzi. Czekajcie, co można? Może od razu te chwasty sobie przekultywatorujemy. Dobra. Tutaj nigdy nic nie jeździ, to wiecie. Dobra. Jedziemy.
Czekajcie, podgłośnię może trochę dźwięki w kamerce, żebyście lepiej ciągnik słyszeli. Dobra, i teraz jedziemy. Jedziemy. Trochę już podgłośniłem, także mam nadzieję, że dobrze słyszycie ciągnik. I mnie też. Oby. O kurde. Dobra. Dobra. Nie no, to idzie jak diabeł po prostu. Ta 30. Dobra, o kurde. Tutaj trochę... <laughs> Trochę chyba za bardzo piłuję. Chociaż nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Okej. Mhm. Czekajcie i ten. Kierunek. Dobra. Okej. Dobra, jedziemy. Przekultywatorować trochę te chwasty. 30 dawno nie była używana. Bo wiecie. Dobra. Nie no, patrzcie, ten kultywator jest bardzo ładny. Podczepiłem go sobie tutaj. Patrzcie. Nie, tutaj takie fajne kółka ma. Nie no, skarb. Czekajcie, podnosimy. Mam nadzieję, że ta 30 sobie z nim da radę. Dobra. I teraz jedziemy. Jedziemy. Dobra. Dobra. Jakoś sobie daje radę, widzowie, chyba. Ale... Nie no, daje radę, daje. I to dobrze. Dobra. Podnosimy.
Dobra. Okej. I jedziemy. Okej. Czekajcie. Okej. Dobra, i wracamy do tego. Do domu. <coughs> Nie, tutaj pług Boży jest. Dobra. Dobra. Tak. Słuchajcie, do 60 może tura podczepimy już. Bo dawno nie było z turem. Słuchajcie. Dobra. Czekajcie, zgasimy i ten. I potem się odczepi. Czekajcie. Do 60 podczepiamy tura. Dobra. Tak, słuchajcie. Teraz tak, tutaj wjeżdżamy. Kurde, czekajcie, bo... No, oho. Dobra, widzowie, tur już podczepiony. Jak widzicie. Okej. Dobra, i teraz wystawiamy 60. 60 wystawiamy. Wiecie. Tutaj może będzie, co? Dobra. Okej. Ogólnie kombajn jest u sąsiada, więc go nie ma. Dobra. I gasimy.
Trzeba też, widzowie, trochę poplon zasiać, wydaje mi się. Albo ten. Nie wiem w sumie, czy będziemy siać, czy nie. Dobra. Jedziemy odstawić 30. To ją tutaj sobie odstawimy koło 60. Dobra. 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 No i pięknie. Także koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba, ja się z wami żegnam. Cześć.